Dzisiaj Dzień Dziecka. Czas, który bardzo kojarzy nam się z marzeniami. My pragniemy porozmawiać z Wami o tych marzeniach kulturalnych związanych z działalnością Centrum Kultury i wspólnym tworzeniem kultury od nowa. Przez kilka miesięcy rozmawialiśmy o Waszych potrzebach, zbieraliśmy informacje do diagnozy potrzeb kulturalnych, a teraz przechodzimy do konkretów, przechodzimy do realizacji Waszych marzeń. I dzisiaj z radością możemy już ogłosić konkurs na inicjatywy lokalne mieszkańców. Oczywiście inicjatywy kulturalne, które wspólnie z nami, z Centrum Kultury, będziecie mogli zrealizować od sierpnia do listopada tego roku. Od pierwszego do dwunastego czerwca zgłaszacie swoje pomysły w ramach ogłoszonego przez nas naboru. Formularz zgłoszeniowy dostępny jest na stronie internetowej w w w kropka p s c k kropka p l. Możecie go również wypełnić, e, poprzez formularz online. Na realizację swoich pomysłów otrzymacie od nas pięć tysięcy złotych. Mamy nadzieję, że sześć inicjatyw mieszkańców, grup nieformalnych, stowarzyszeń, e, będzie miała szansę właśnie na dofinansowanie w ramach tego konkursu. E, jakie będą to pomysły? To oczywiście zależy od Was i to powinno być związane z tym, o czym wcześniej rozmawialiśmy na spotkaniach, a co uwzględnione jest w diagnozie potrzeb kulturalnych mieszkańców. Znajdujemy się w obiektach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. To miejsce bardzo często pojawiało się w Waszych pomysłach, w rozmowach z młodzieżą, z grupami nieformalnymi, z osobami dorosłymi. Mamy nadzieję, że niektóre z inicjatyw, które zgłosicie, będą miały szansę na realizację właśnie tutaj. Zapraszamy do zgłaszania Waszych pomysłów i do wspólnego działania w ramach Kultury od Nowa.